W, w kilku filmikach pokażę, jak zrobić sweterek z wełny Shetland. Zużyłam na ten sweterek trzydzieści deko, dokładnie dwadzieścia osiem deko takiej ciemnozielonej wełny. Będziemy potrzebować kilka rodzajów drutów. Zaczniemy robótkę od ściągacza na dole. Zrobimy najpierw przód i tył razem na drutach trzy i pół ściągacz, dwa prawe, dwa lewo. Potem będziemy robić jerseyem na drutach czwórkach, aż do tego momentu, do podkroju pachy. Na rękawy będziemy potrzebowali druty pończosznicze rozmiar trzy i pół <clears throat> oraz druty pończosznicze czwórki. I potem jak będziemy mieli wystarczającą liczbę oczek, to y, dalej robiłam na drutach w rozmiarze cztery na żyłce o długości czterdzieści centymetrów. I to wszystko. Dalej karczek robimy na drutach z żyłką czwórkach, potem ściągacz znowu na trzy i pół i zakończyłam drutami w rozmiarze cztery.